Proszę Państwa, robimy kolejny odcinek z cyklu Zgazowujemy węgiel w starych kotłach, kopciuchach. Mamy teraz wentylator załączony, dochodzimy do temperatury na kotle. Tak pięknie od tyłu nam się zgazowuje węgiel, cały dym jest dopalany. Na kominie nie ma emisji. Oszczędzamy 30% węgla. Do wieczora mamy spokój, nie chodzimy w ogóle do kotła. Węgiel jest przysypany grubą warstwą popiołu, a ten dym, który się uwalnia z węgla, on jest pięknie dopalany w kotle. Zachęcam wszystkich do stosowania tej metody. Jak już zacznie stosować, to nie będzie chciał inaczej palić w kotle. To jest bardzo wygodne. No muszę szybko zamykać, bo już troszeczkę mi naleciało tutaj spalin. Teraz zamknę do kotła dosyć mocno, żeby jeszcze bardziej spowolnić to zgazowanie. Wyłączamy wentylator. Proszę Państwa, na OKOPZN na YouTube można zobaczyć więcej materiałów. Poza tym jest bardzo dużo wywiadów. Walczymy o uwłaszczenie Polaków na zasobach naturalnych, górnictwo, energetyka, geotermia, tani prąd i ciepło dla mieszkańców Polski. Ten kryzys, który obecnie jest, wcale nie musiał dotykać Polaków, bo mamy własne źródła energii, ale jest taka polityka prowadzona przez rząd, taka najgorsza polityka dla Polski, dla Polaków. Po prostu wyniszczenie narodu polskiego postępuje. Pozdrawiam wszystkich.